Hejka dziewczyny i chłopaki, witam Was w kolejnym filmiku budżetowym na moim kanale i nagrywam to dalej tego samego dnia co ostatni filmik. I słuchajcie, dzisiaj zabieramy się właśnie za kolejne oszczędzanie i znowu mam pięć stówek, nie, cztery, cztery tak podzieliłam. I co? I słuchajcie, mm, będziemy sobie dalej uzupełniać tą zimową książeczkę i zastanawiam się, ile tutaj kasy i powiem Wam tak, raz, dwa, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem i dokładam dwie stówy. Nie wiem, czy mi się uda tutaj jeszcze dwieście złotych dobić w tej książeczce, ale słuchajcie, kończę dzisiaj tą książeczkę bez zbędnego gadania i będziemy próbowali tutaj wspólnymi siłami właśnie ją douzupełniać. Zobaczymy, ile tu będzie, ile tu się uzbiera, więc wezmę sobie może jakiegoś takiego różowego, albo różowego sobie wezmę i spróbujemy douzupełniać. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dobra, sześćdziesiąt. I tu już mamy drapanie. No tak mniej więcej na, nie wiem, nie wiem ile, na ile jest ta książeczka, bo to wszystko zależy, bo tu mam jakiś element właśnie losu. No i co? Po prostu no tak wyjdzie. Różnie może wyjść. Jakąś taką okrągłą kwotę odkładam. No i już mamy osiemdziesiąt osiem. No i teraz co? Tu będziemy kostką rzucać. Szóstką jakąś. Spróbujemy. sześć, jeden. Czekajcie dziewczyny, bo wy może nie widzicie. Nie wiem, czy to wpisałam. Dobra, pięć, dwa, policzę to zaraz. cztery, cały rząd. dwanaście, sześć, dwanaście, nie, dziesięć, siedemnaście, tak policzę. Dobra. No i co? Zaraz się okaże, że mi braknie kasy po prostu. Tutaj miałam rzucać kostką dwunastką. No i zobaczymy. Czekajcie, to jest dwudziestka. A może dwudziestką? Najwyżej skończymy wcześniej. Siedem, osiem, czternaście. O, coś tu mniej. Jeszcze dwadzieścia złotych. trzynaście. Ostatnie siedem złotych. piętnaście. No to nic, okłamiemy, że siedem i to już tyle. Słuchajcie. Dziewczyny, skończyło się. Skończyłam tą książeczkę. dwieście złotych. Yy, zaczęłam niebieskim, to wpiszę tu niebieskim. Dobra. Zebrana kwota tysiąc złotych. I dzisiaj mamy trzynasty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty piąty. I ta kasa, słuchajcie, na pewno poleci już na rzeczy związane z nartami. No, bardzo się cieszę. Także zimowe oszczędności mamy, że tak powiem, z głowy. Nie no, powiem Wam, że w pięć minut, nawet niecałe, dwie stóweczki. <laughs> pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No jest tysiąc złotych, zgadza się. Tak sobie zrobię i dziewczyny, udało się. Zimowe oszczędności. To wszystko właśnie poleci na rzeczy związane z nartami. Pięć stówek już praktycznie wydałam na kaski. No i coś tu jeszcze na pewno nam zostanie. I to nie będzie koniec. <laughs> Także jest, udało się. Skończyłam tą zimową książeczkę. No i teraz się dziewczyny zastanawiam, co będziemy robić. Także wracam do Was za sekundkę, bo jeszcze mamy dwieście złotych. Dobra, zdecydowałam, że idziemy do tego bindera, gdzie są moje rzeczy właśnie związane, no yy, Boże, co ja gadam w ogóle? Gdzie mamy to wyzwanie w kobiecym stylu, gdzie mamy y, tutaj mm, kociołek i stwierdziłam, że tutaj pójdziemy, y, coś tu sobie y, porobimy. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Mm, jeśli chodzi o y, moje wyzwania roczne, bo ja od jakiegoś czasu już po prostu nie robiłam tych wyzwań rocznych, bo robiłam tu wyzwania. I tak, raz wzięłam z rocznego wyzwania pięćset złotych, co mnie strasznie zdenerwowało, bo nie chciałam wyciągać z tych zaczętych. Potem gdzieś tam jakiś był kurier, nie miałam stówy, wzięłam tam z tych pieniędzy dla chłopaków i powiem Wam, że wyciągnęłam wszystkie te pieniądze z moich rocznych wyzwań.
I sobie uzupełniłam nimi właśnie trochę fundusze i trochę tam sobie na święta odłożyłam, także mam tysiąc złotych na święta Bożego Narodzenia. Odłożyłam sobie na ubezpieczenie samochodu, bo nie miałam uzbiera- do uzbieranego, jeszcze tam na przegląd trzeba, na prąd sobie odłożyłam już, więc po prostu te pieniądze, które miałam, stwierdziłam, że już nie będę, wiecie, nadganiać, cyrkować i tak dalej, yy, przekładać z wyzwań do wyzwań, po prostu wyciągnęłam, no skończyłam wcześniej, skończyłam, <laughs> czyli nie skończyłam. Trudno, żyćko i po prostu od nowego roku zacznę kolejne tam rzeczy. Yy, te wyzwania już tam mam przygotowane, więc może Wam tam jakoś pokażę na czasie to. I, i po prostu będę robiła te wyzwania, które mam, spróbuję je podokańczać, jakoś pouzupełniać, bo na przykład tutaj mam taki ambitny plan w tym wyzwaniu. Eee, no zobaczymy. Może bym tu dała coś kasy. Czy ja to w ogóle mam drobne, bo... Hmm, no chyba żart. No chyba żart po prostu. Czy ja mam tu drobne? Chcę popatrzeć, może coś tu porozmieniam. Hmm. To, to, to jakieś żarty są po prostu. To, to są po prostu same żarty. A, nie wiem. Może bym tu coś dała. Hmm. Sama nie wiem, dziewczyny, co mam robić. Muszę sobie wybrać dwa wyzwania. Do jednego wrzucę stówę i do drugiego stówę i nie będę się po prostu cyndolić. Dobra, ile tych wyzwań? To tak, kobiece jeden, kociołek dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, <laughs> no to niech zdecyduje ślepy los. Tak jest, dziewczyny, najlepiej. Dobra, dam tu, że nie, że tam y, oszukałam. pięć, czyli ostatnie, oszczędzanie z rozsądkiem. Dobra, więc do Ciebie, baby, najpierw zaczniemy. Wygrałaś ten challenge. Nie, w sumie to jest dobre. To jest dobre po prostu. Okidoki, czyli tu leci stówka. Ja już ją wkładam, żeby nie było. Potem coś tu będę oszukiwać do tego. Tutaj, znaczy oszukiwać, znaczy będę tak robiła, żeby było, że na stówę, nie? No, dobra. Teraz muszę sobie to tutaj zrobić. Dobrze. Proszę Państwa, ciemność już nadciąga, więc więcej chyba już nie dogram dziś, a, a tak bym chciała, no bo jeszcze coś tam pieniądzów mam jeszcze, ale żyćko. Dobra, weźmy granatowy. No to zróbmy tak, żeby tutaj skreślić yy, stówę. I dobra, to zdrapka. osiemnaście. Jezu, jak się to przyjemnie drapie. Ewelinka, rób więcej takich wyzwań. osiemnaście. czternaście.
Dobra. Tu są zdrapki też, ale je zostawimy na może jeszcze jedną. Tutaj. dziewięć. Dobra. Dobra, tyle może zdrapek. Eee, dobrze. Teraz tak dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, siedemdziesiąt jeden. No dobra. Teraz zaczyna się najgorsze, czyli szukanie. <laughs> Dobrze. To teraz tak. A może po kolei. sześć plus trzy plus dziewięć. I tak. Hmm, hmm. dziesięć i dziesięć plus dwadzieścia. Cyk, stóweczka jest elegancko. Dobra. Powiem Wam, że ma to sens uzupełnianie tego stówkami. Naprawdę. Ma to sens. Widać, że to idzie, że jest jakiś progres. Dobra. Dobrze, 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 dobrze. No i co? I co? <laughs> Włożymy. Tu mam jeszcze jakieś drobne, ale wiecie co? Chyba nie wiem, czy to będę robić. Dobra. I teraz chwila prawdy. Trzy. Trzy, zdrawka. Jezus, ja nie udrapię stówki równej. <laughs> Ile ja to mam? dwieście czterdzieści. Dobra. No musimy po prostu... Yy, ostatnio oglądałam, znaczy ostatnio, ostatnio dzisiaj rano przy prasowaniu oglądałam film Asi. Yy, po prostu i yy, Asia tam miała dzień drapania dra z drapką, dra z drapki. No i to jest dzisiaj mój dzień. Jezu, dwadzieścia dziewięć. Dobra. Jezus Maria, <laughs> dwadzieścia siedem. Boję się tu dalej drapać, bo za chwilę mi pieniędzy braknie. szesnaście.
No i co? <laughs> Ja się bo... czternaście. czternaście. Jezu, czternaście. Jest już takie ciemno, a, a dziewczyny, wy widzicie w ogóle. czternaście. No i co? I teraz mam dziewięćdziesiąt trzy. dziewięćdziesiąt, Boże, dziewięćdziesiąt siedem. No więc tyle napiszę, a wrzucę stówę. I już. Dobra. I teraz tak. Plus dziewięćdziesiąt siedem. Tu miałam dwieście czterdzieści cztery. trzysta czterdzieści jeden złotych. Yy. Dobra dziewczyny. Cyk. Git-, gra gitara, gra i buczy. No i co? I kolejne wyzwanko skończone. Prawie że, bo tu jeszcze niedużo nam zostało kasiury do zrobienia, więc to by było super. Będę się starała jakoś w pierwszej kolejności tu drapać, może jeszcze na jakichś rolkach mi się coś dodrapie, zobaczę. No i tyle dziewczyny, po pieniądzach. Włożę tutaj, żebym tego nie zapomniała. <clears throat> Ale tu jest, ile tu jest? Ma być pięćset, więc już jesteśmy niedaleko skończenia tego. I tak, super. Mega się cieszę z tego wszystkiego. No i co dziewczyny, widzimy się w kolejnym filmiku budżetowym na moim kanale, ale już go dzisiaj nie będę <laughs> nagrywać, nagram go w jakiś inny dzień, bo mam jeszcze inne rzeczy, a już jest ciemność, widzę ciemność. Także co, żegnam się z Wami, do zobaczenia, jak się pomyliłam gdzieś, to dajcie mi znać. No i co, buziaki, do następnego, pa!